Witam, w tym filmie zajmiemy się wymianą płynu chłodniczego w Zontesie 125. Tutaj dowiesz się, jak wymieniać płyn, kiedy go wymieniać, jaki płyn stosować, czym kierować się przy wyborze tego płynu, jak sprawdzać stan płynu chłodniczego, który należy sprawdzać regularnie. Także łapka w górę i lecimy dalej z tematem. W tym motocyklu płyn chłodniczy był wymieniany przy 3,5 tysiąca kilometrów przy okazji regulacji zaworów. Obecnie motorek ma nahulane 10 tysięcy. Jak widać, stan płynu chłodniczego jest na high. Regularnie trzeba sobie sprawdzać ten stan płynu. Tu jest kreseczka low. Płyn chłodniczy w motocyklu, a konkretnie zbiorniczek wyrównawczy w motocyklu, nie bierze udziału w cyrkulacji płynu chłodniczego, tak jak ma to miejsce w samochodzie. Dlatego kolor tego płynu chłodniczego nie sugeruje nam tego, jaki stan tego płynu jest w całym układzie chłodzenia. Płyn w układzie chłodzenia należy zmieniać regularnie według zaleceń producenta. Obecny płyn, który mam tutaj zalany, ma gwarancję 5 lat ochrony silnika. Jest to 5 lat ochrony przeciwkorozyjnej i przeciwzamarzaniu. Pompy cieczy chłodzącej w motocyklach są tak skonstruowane, że posiadają pod spodem otworek, którym wydobywa się płyn chłodniczy, który czasem potrafi przedostać się między pompę a układ smarowania wewnętrzny, czyli układ w silniku. Jest tam taka strefa buforowa. Jeśli ten płyn tam się dostanie, nadmiar tego płynu wychodzi wtedy naszym wężykiem. Jest to tak rozwiązane, poprowadzone wężykiem z tego względu, żeby tutaj nam nie kapało na silnik. W motocyklach, które mają pompę na dole silnika, jest tylko otworek, którym ta ciecz czasem kapnie, a czasem po prostu wisi tutaj i nawet nie zdąży kapnąć, bo wyschnie z tego względu, że silnik jest nagrzany. Także czasem w nowym motocyklu może się zdarzyć, że pokapuje sobie tam pod silnikiem tą luźną rurką. Później to kapanie powinno ustać i jeśli to kapanie się dalej pojawi w dalszej eksploatacji, tam po paru latach, no to może sugerować nam, że już pompa się zużywa. U mnie to kapanie po wymianie łożyska w pompie też miało miejsce. Po jakimś czasie ustało. Jak widać na zbiorniczku wyrównawczym nie widać znacznego ubytku, praktycznie tam nic nie ubyło, parę kropelek, także nie ma się czym przejmować. Żeby prawidłowo spuścić płyn chłodniczy, należy motorek ustawić w pionie. Do tego celu posłuży mi stojaczek. Potrzebna nam będzie butelka plastikowa i kluczyk ósemka.
Odkręcamy śrubkę spustową. Odłożę sobie tutaj ręczniczek papierowy, żeby w razie jakiejś kropelki tutaj mi spadło. Widać, kapie, ale nie leci. Przykładamy butelkę i odkręcamy korek chłodnicy. Po odkręceniu korka płyn zaczyna ściekać. Jak widać, ze zbiorniczka wyrównawczego dużo nie ubyło, bo było zaledwie tyle. Dlatego musimy spuścić również płyn ze zbiorniczka wyrównawczego. Dzieje się tak dlatego, że ten poziom to jest również poziom przewodu, który idzie do chłodnicy, a wężyk jest poniżej i tworzy się swojego rodzaju syfon. Dlatego, żeby to spuścić do końca, można sobie odkręcić tą śrubkę i podnieść zbiorniczek do góry, albo można również dmuchnąć sobie w tą rurkę i płyn pójdzie do chłodnicy. Jak będę dmuchał tą rurkę, to tym wężykiem będzie leciał płyn. Delikatnie, żeby nie narobić sobie bałaganu. Przesadziłem. Troszkę przesadziłem z ciśnieniem. Jeszcze trochę mi zostało. O. Delikatnie. Narobiłem trochę bałaganu, ale to nic. No, za dużo tam nie poszło. Większość na glebie wylądowało. Ja pójdę jeszcze o wiele dalej, ponieważ będę robił luzy zaworowe. Będę sprawdzał. Odkręcam jeszcze termostat, żeby mieć lepszy dostęp, żeby mi te węże nie przeszkadzały. Tak samo pompę będę odkręcał. Przy odkręceniu pompy wtedy dopiero zleci całość płynu chłodniczego. Tak czy inaczej, na tym etapie można by powiedzieć, że standardowa wymiana płynu chłodniczego może pójść dalej, czyli zakręcamy sobie tą śrubkę. Ważne jest, żeby dać nową podkładkę miedzianą albo zastosować patent, którym się podzielę. Ok, jestem teraz na takim etapie. Tutaj jak widać jest wszystko porozbierane, bo zdejmowałem pokrywę zaworów, sprawdzałem zawory, ale o tym w innym filmie. Na tą chwilę interesuje nas odpowietrzenie układu chłodzenia, dlatego pasowałoby użyć nowe podkładki miedziane.
W tym miejscu, gdzie jest koreczek spustowy i na pompie wody, cieczy chłodzącej. Można użyć ponownie starych podkładek, ale trzeba je do tego odpowiednio przygotować. Podkładka miedziana, ogólnie miedź ma to do siebie, że podczas zgniotu lub załamania twardnieje i robi się krucha. Dlatego raz użyta taka podkładka nie nadaje się do ponownego użycia w takiej formie. Żeby nie przedłużać, ten proces udostępnię w innym filmie. Podkładki mam zregenerowane. Link do filmu, jak to zrobić, wrzucę w opisie filmu. Przyłapię sobie teraz wszystko na miejsce i uzupełniamy płyn. Instrukcja podaje dokręcenie z siłą 12 N. Teraz to do płynu, jaki stosować. W motocyklu najlepiej stosować płyny, które tolerują wysoką temperaturę i najlepiej stosować płyny, które mają długi termin przydatności. Ja lałem poprzednio Borygo. Jest to bardzo fajny płyn z długim okresem przydatności, bo 5-letnim. Mimo to zalecam wymianę co 3 lata płynu. W samochodach robię tak samo, bo płyn ulega degradacji. I tutaj pokażę może, jak to wygląda na przykładzie tego spuszczonego płynu z tego motorka. Tak on się prezentuje. A dla porównania tak się prezentuje świeży. Jest różnica, jest bardzo duża różnica. Jak widać, ten płyn ulegał już degradacji. Jego właściwości przeciw zamarzaniu będą zachowane na dłużej niż 5 lat, ale właściwości antykorozyjne ulegają zniszczeniu, ponieważ te cząsteczki, które osadzają się, mają się osadzać na elementach aluminiowych, gumowych, metalowych czy jakich tamkolwiek, one ulegają wypaleniu, że tak powiem. I w pewnym momencie jedne są wypalane, robią się właśnie brązowe, a drugie na ich miejsce zaczynają wstępywać. I po jakimś czasie ulega to takiej sporej degradacji. Do tego motorka zamówiłem sobie takiego Mannola. Kupiłem go z tego względu, że ma wysoką temperaturę wrzenia, 135 stopni. Zielony Mannol ma 125 stopni bodajże, ten ma 135. A ja tutaj do pieca dokładam dużo ognia, dlatego taka moja decyzja. Jak ktoś jeździ ostro, jeździ bardzo ostro, to właśnie lepiej sobie właśnie zakupić taki płyn, który ma wyższą temperaturę wrzenia. On ma tą tolerancję, te wszystkie dodatki mają lepszą tolerancję właśnie na tą wysoką temperaturę. Najpierw uzupełniamy płyn w chłodnicy.
Jak już tutaj jest zalany podkorek, przechodzę sobie do pompy. Odkręcam tą śrubkę, żeby nie zgubić sobie podkładki. Teraz wessało płyn z chłodnicy, bo tu uciekło powietrze. Doleję sobie delikatnie płynu chłodniczego, tak żeby tutaj mi się pojawił płyn, wtedy zakręcę śrubkę. Patrzcie tam, bo ja nie widzę. Ważne jest, żeby pompa była odpowietrzona, bo jak tutaj nie odpowietrzymy, to pompa nie będzie pracować i będzie nam się przegrzewał, będzie nam szalała temperatura. Dokręcam sobie tą śrubkę z takim samym momentem. 12 newtonów. Teraz tutaj jeszcze dolejemy troszeczkę, tak żeby była pełna chłodnica. I tutaj na termostacie mamy jeszcze śrubkę. Ja już sobie ją wcześniej poluzowałem. Ona jest na o-ringu. O-ring można sobie wymienić. O, już poszedł stary płyn. Się ciśnienie zrobiło, poszedł stary płyn. I lejemy dalej do chłodnicy, aż pojawi nam się zielony kolorek. Gdzieś mi się rurka zablokowała. O proszę. Jest nasz seledynek. Przelało się dosyć, dosyć. Teraz doleję sobie tutaj na maksa. Pompuję sobie tym wężem teraz. I tam mi się pojawiają bąbelki powietrza i ubywa płynu. Mimo że tu jest już u góry odpowietrzone, to w dolnym wężu jeszcze gdzieś tam powietrze się trzyma. No i ponownie dolewam płynu.
Ponownie podpompuję, sprawdzę, czy nie ubędzie. Z drugiej strony węża można troszeczkę pocisnąć. Tam już jest gitara. Zakręcam koreczek. Dobieramy się do zbiorniczka wyrównawczego i lejemy na maksa. Na maksa, czyli do kreseczki H. Słabo widać, ale jest na H. I teraz dobrze jest sobie zapamiętać, jak dokładnie jest. No, u mnie jest dokładnie na kresce. Teraz odpalę motorek. Odpaliłem motorek, zaciągnął mi płynu. Sprawdziłem od razu po odpaleniu. Zaciągnął mi trochę płynu, trochę dolałem. Po dolaniu płynu czekam, aż motocykl się rozgrzeje. Przychodzę, sprawdzam ponownie. Sprawdzimy na termostacie, czy płyn tutaj idzie. Płyn idzie bez powietrza. Jest prawidłowo. Termostat ciepły na dole. U góry też się rozgrzewa. Wąż u góry chłodny jeszcze, dolny ciepły. Jeszcze chwilę termostat powinien puścić na górny wąż. Temperatura 70 stopni, pompa gorąca, termostat gorący, chłodnica ciepła. Tutaj zaczyna parować, znaczy, że dostaje się ładnie obieg, temperatura ładnie wchodzi w chłodnicę. Dobra. Temperatura 78 stopni, termostat już puścił. Tu nie muszę czekać, aż się wentylator załączy. Teraz czeka mnie tak naprawdę jeszcze jazda próbna i sprawdzenie. Drugi dzień, motorek sobie wystygł i za ten czas zdążył sobie podciągnąć płynu. Tutaj mam linię, gdzie powinien być stan. Jak widać, tutaj podciągnęło sobie tyle. No jest tutaj jakieś 2 cm, czyli w połowie między low a high.
Dlatego uzupełnię sobie zbiorniczek i uważam temat za zamknięty.
Jakby ktoś był ciekawy, z litra zostało tyle. Pewnie jeszcze na dolewkę troszeczkę pójdzie, ale litra na uzupełnienie całego układu w zupełności wystarcza. I trzeba pamiętać, żeby przed użyciem wstrząsnąć.
Płyn uzupełniony, w chłodnicy stan się zgadza. Jak widać, wymiana płynu chłodniczego jest troszeczkę zagmatwana. Jest parę rzeczy, na które trzeba zwracać uwagę. Myślę, że lepiej nie da się tego opisać. Te wszystkie dodatkowe elementy, tak jak ściskanie węży, czy krok po kroku dolewanie, kontrolowanie stanu, to jest właśnie to, na co trzeba zwracać uwagę. Można znaleźć gdzieś tam jakieś poradniki, które pokazują, że spuszczamy, zalewamy, odpowietrzamy i gotowe, ale tak naprawdę trzeba właśnie poświęcić tam parę tych kroków, troszeczkę więcej uwagi na ten cały proces. Przy wymianie płynu należy zwracać uwagę również na higienę osobistą, bardziej raczej na bezpieczeństwo, bo jest to jednak środek troszeczkę szkodliwy, a nawet i troszkę bardzo, dlatego trzeba tutaj się uzbroić w dozę rozsądku przy zabawie z płynem chłodniczym. Po takiej wymianie tego płynu no, trzeba odpalić sobie motorek, trzeba go rozgrzać, trzeba pogazować troszeczkę, sprawdzić, czy ten płyn uchodzi, czy nie. Póki co sprawdzać to na chłodnicy, tak jak ja robiłem przy otwartym korku. Tylko pod żadnym pozorem nie wolno odpalać motorka i rozgrzewać go na zakręconym korku i później odkręcać go wtedy, kiedy jest motocykl rozgrzany. Można się poparzyć. Ja to od zera, od tej najniższej temperatury robiłem przy odkręconym korku. Wtedy też miałem okazję skontrolować, czy tam dostają się bąbelki powietrza, czy ten płyn na bieżąco ubywa. I dolewam sobie właśnie tego płynu wtedy. Jak już jest rozgrzany, już ten termostat puści, można sobie zakręcić ten koreczek, jeszcze troszeczkę pogazować. Wtedy tutaj podciągnie sobie ewentualnie troszeczkę z tego zbiornika wyrównawczego, ale najwięcej to on podciągnie podczas ostygania. Będzie ostygał, to ciśnienie w układzie zacznie spadać, wtedy podciągnie sobie tego płynu z tego zbiorniczka. No tak to jest tam skonstruowane na tym koreczku. On działa na zasadzie podciągania pod ciśnieniem i wtedy to sobie stąd ubywa. Myślę, że temat ogarnięty. Jeśli chodzi o mieszanie, Płynów chłodniczych, to zasada jest taka, że należy mieszać płyny tego samego gatunku, czyli na bazie tego samego alkoholu lub innego specyfiku, żeby one się po prostu nie gryzły ze sobą. I też typ dodatków też ma tutaj duże znaczenie. Jeśli zmieszamy dwa różnego gatunku płyny, to tam za bardzo nic się nie dzieje, w takim sensie, że nie uszkodzimy silnika, nie będzie to uszkodzenie, że tak powiem, natychmiastowe i w ogóle, ale podczas jazdy dłuższej, podczas dłuższej eksploatacji takiego płynu będzie ta ochrona antykorozyjna zaburzona i nie będziemy mieli tej ochrony. Wtedy może ucierpieć nasza chłodnica aluminiowa najbardziej, bo jest zrobiona z bardzo cienkiego materiału. No i ogólna korozja na śrubkach, które są tymi śrubkami odpowietrzającymi, również może się pojawiać. Dlatego jeśli masz motorek, który ma już ze 2 latka i ubyło Ci tego płynu, to ja bym proponował jednak wymienić płyn na nowy, taki, którego będziesz pewny pochodzenia i żebyś tam w przyszłości miał możliwość dolania tego płynu, takiego właśnie, jaki użyłeś. Jeśli chodzi o kolor płynu, tak naprawdę kolor płynu tutaj nie gra dużej roli. Mogą być płyny na przykład tego samego gatunku, a jeden może być różowy, drugi czerwony, inny zielony, a jeszcze inny niebieski. Dlatego kolorem nie ma się tu bardzo co sugerować. Ale jak zmieszamy dwa różne kolory, to wiadomo, może wyjść jakaś sraczka i lepiej tego nie robić. Teraz motorek mam już gotowy do jazdy. Pojeżdżę tym motorkiem, zrobię rundkę dwie, później znowu sprawdzę ten stan, bo może być taka sytuacja, że gdzieś tam jeszcze jakiś bąbelek powietrza się zawiesił i ten płyn ubędzie. Także możliwe, że od tej kreseczki jeszcze troszeczkę opadnie, ale nie ma się tu niczym przejmować. Pamiętaj, żeby dać łapkę w górę, pomaga to w zasięgach, pomaga to budować społeczność. No i jakby nie było, też motywuje mnie do działania, do nagrywania takich filmików. Subskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Zapraszam do opisu filmu. Pozdrawiam i do następnego. Cześć.